No co, demontujemy starą nadbudówkę. Musimy to wszystko powywalać i pozamykać tą dziurę po usuniętej tej nadbudówce. Zamkniemy to e, belką i płytą O S B, nie? Płytą O S B, potem nałożymy papę dwa razy, także mamy nadzieję, że dzisiaj to skończymy i będzie sprawa zamknięta.
Czy potraficie sobie wyobrazić mieszkanie na Starówce z ogródkiem? Właśnie takie dwa lokale przygotowaliśmy dla klientów Miodowej Faktorii. Kupując ten obiekt, nabyliśmy też trzydzieści sześć metrów kwadratowych ogródka, który podzieliliśmy na dwa, dzięki czemu dwóch lokatorów będzie miało swobodną przestrzeń na Starówce. Remontując elewację w takim budynku, musisz najpierw uzyskać decyzję konserwatora zabytków na możliwość przeprowadzenia takich prac, zgodnie z przygotowanym przez Ciebie programem prac konserwatorskich. A drugim krokiem, remontując na przykład elewację takiego budynku, jest zgłoszenie prac do Wydziału Architektury i Budownictwa, na podstawie którego będziesz miał możliwość prowadzić pracę na zewnątrz budynku.
Prace nad inwestycją to nie tylko młoty, chodzenie po dachu, wymiana podłogi. Czasem trzeba również spotkać się w biurze i zadbać o dokumentację. Są to na przykład umowy, zgody i pozwolenia. Nawet panująca wszechobecnie pandemia koronawirusa nie zwalnia nas z dbania o idealną dokumentację.
Czy specyfikacja jest jasna? Czy wszystko jest zrozumiałe?
Tak, tak, to jest zgodnie z tym.
Dobra, to, to podsumujmy w takim razie, co tam mamy.
Co mamy? Mamy schody.
Dobra, czyli robimy podciąg wzdłuż dłuższego boku, tak jak pan Bartosz Szczęsny już mówił, belki stropowe, ścianę zewnętrzną i to zostawiamy w drewnie naturalnym, tego nie malujemy.
Mhm. Mhm. Tak.
Słupy, belki B dwa, B trzy to też zostawiamy jako surowe drewno, tylko zaimpregnowane przeciwpożarowo.
Mhm.
Belki policzkowe lakierujemy na czarny mat.
Mhm.
W stropie nad drugim piętrem te belki wydłużone zostawiamy w naturalnym drewnie.
Mhm.
Podbitkę robimy pod schodami deskowaną, to jest nowa rzecz ustalona, malujemy na czarno.
Mhm. Na czarno. Mhm.
E, I to tutaj nie ustaliliśmy jeszcze w sumie. To będzie drewno sosnowe czy jesionowe?
Sosna.
Sosna. Dobra.
To czarno.
Stopnie schodów robimy z jesionu i lakierujemy na kolor naturalny.
Mhm.
Podstopnie robimy z blachy ażurowej i czekamy na jeszcze jeden wzór tej blachy.
Wzór. Mhm. Okej.
I tak samo tralki, balustrad wypełniamy drewnem i metalem. F I jeden dwa do jeden cztery sprawdza Pan tylko wiertło, jakiego Pan będzie używał.
Mhm. Tak jest.
Ok, listwy przypodłogowe mamy ustalone, lakierujemy na biało.
Mhm.
I wszystkie łączniki do montażu schodów i konstrukcji schodów, farby i lakiery dostarcza Pan.
Tak jest.
Panie Marku, to jeszcze specyfikacja techniczna, ta zgodna z projektem.
Dobrze? Tak. Aha, to łączenia.
Dobra, ten projekt pan tam y, przeanalizował, tak?
Okej. Też podpisywać?
Bo nasi klienci będą pilnowali tego, żeby to było dobrze zrobione z projektem, także tak jak kierownik chciał, tak żeby to było z projektem.
Tak, tak. Dobrze. Okej.
Pokazywaliśmy już Wam, jak wygląda metamorfoza naszego biura. Tuż naprzeciwko znajduje się kolejna kamienica, której daliśmy drugie życie.
Kolejna realizacja, którą będziecie podziwiać, to ulica Prosta siedemnaście na toruńskiej Starówce. To tutaj skomercjalizowaliśmy dwa lokale. W jednym z nich jest kocia kawiarnia, w drugim z nich jest salon masażu. Tak wygląda elewacja, której renowacja nastąpiła dwa lata temu. A teraz wejdziemy do środka. Ale zanim wejdziemy do środka, zobaczcie, jak wygląda postępowanie gwarancyjne, reklamacyjne stolarki drzwiowej. Te drzwi były zrobione na nowo, natomiast dlatego właśnie używamy kaucji gwarancyjnej, czyli zabezpieczenia, które ma na celu zmotywowanie wykonawcy do naprawienia tego, co zrobił i co się popsuło w ciągu najbliższych dwóch lub trzech lat. W zależności od naszych ustaleń, albo są to dwa albo trzy lata, wpisujemy w umowę zabezpieczenie finansowe, które pozwala nam egzekwować od wykonawcy, aby naprawił to, co się popsuło przy drzwiach wejściowych do kamienicy. A w środku tego budynku, na klatce schodowej, prawdziwa metamorfoza. Ta klatka wyglądała beznadziejnie, badziewsko. Spójrzcie na te drzwi. Ich oczywiście nie było. Odtworzyliśmy je. Dzięki temu lokal gastronomiczny ma aż trzy niezależne wejścia. Z tej strony również mieliśmy możliwość odtworzyć drzwi, natomiast ten właściciel nie chciał dodatkowych drzwi, dzięki czemu wykorzystaliśmy tą wnękę na zamontowanie skrzynek na listy.
A klatka schodowa przeżyła prawdziwą renowację. Stopnie i podstopnie są nowe. W tym miejscu zbudowaliśmy pion kanalizacyjny i wodny. Wszystkie instalacje elektryczne, gazowe są wymienione. A to jest kolejna niespodzianka historycznego obiektu. Chcieliśmy tę, e, tą ścianę otynkować. Natomiast jak zaczęliśmy kuć, pokazała się prawdziwa cegła, której nie mogliśmy nie odsłonić. Zatem dzięki temu jest to urok tego adresu. Pokazujemy, jak to wyglądało wcześniej.
Kolejna realizacja tuż przy samej Wiśle potwierdza, że zmiany w starych budynkach to również działanie na korzyść miasta z dbałością o historię i sztukę.
Inwestycja na ulicy Łaziennej dziewięć należała do szczególnie trudnych. Nadaliśmy jej marketingową nazwę Kamienica nad Wisłą. Nie bez kozery pozostaje fakt, że byliśmy pod bacznym okiem dwadzieścia cztery godziny na dobę konserwatora zabytków. Gdy ktoś zastanawia się, czy z brzydkiego kaczątka możemy zrobić coś ładnego, to ten adres jest żywym dowodem na to, że można zrobić coś fenomenalnego. Przeprowadziliśmy remont elewacji. Dzięki dofinansowaniu, które możesz uzyskać remontując stare budynki, masz możliwość zadbać o każdy detal. My pozyskaliśmy dofinansowanie od gminy miasta Toruń w kwocie pięćdziesiąt dziewięć tysięcy złotych na remont elewacji w tym budynku. Dzięki temu zadbaliśmy o każdy detal, wymieniliśmy okna, odtworzyliśmy stolarkę drzwiową, wymieniliśmy w środku instalację elektryczną, wodną, sanitarną, ciepłowniczą. Wymieniliśmy schody w tym budynku, a świetlik dostał nowego ducha czasu. Zobaczcie, jak to wygląda.
Jak już mogłeś się przekonać, dla nas, jako pasjonatów pięknych kamienic, przeprowadzenie metamorfoz to prawdziwy motorek napędowy. Z dumą patrzymy na kamienice, które kiedyś stare i zapomniane, dziś tętnią życiem i są świetnie funkcjonującymi biznesami dla nowych właścicieli. Nie możemy się już doczekać efektu metamorfozy Miodowej Faktorii. A ty?
W tym odcinku naświetliłem Wam, jak wygląda remont kamienicy krok po kroku. Jest kwiecień dwa tysiące dwudziestego roku, zatem jeśli oglądasz ten materiał w późniejszym czasie, to nie dziw się, że mamy oryginalny wygląd. Zobaczyliście też oczami inwestora metamorfozy, jakie przeprowadzamy dzięki spacerowi po naszych realizacjach. A już w następnym odcinku usłyszysz, jak negocjujemy z dostawcami materiałów ceny za produkty, usługi, tak aby każdy był zadowolony. Do zobaczenia, cześć!
Yesterday I lost my job. Another day I'm in a bar. Being broke, it really sucks. It does. And the rent's just too damn much. Too damn much. Too damn much.